Wjechałem właśnie do Dąbrowy od strony Będzina, ulica Sobieskiego oczywiście. No i mamy tutaj budowę ronda na końcu, czy też początku, patrząc od tej strony obwodnicy centrum. No i tutaj przez roboty drogowe jedziemy, można powiedzieć, w ciemnościach. Tu mamy fajne białe światło, szkoda, że tylko, tylko jedno, natomiast no tutaj trzeba, trzeba bardzo uważać, aby, aby gdzieś tam powiedzmy z tego obecnie ronda nie wypaść poza drogę, ale również by chociażby nie potrącić e, pieszego. Natomiast już za, za, za rondem już tutaj można powiedzieć nie mamy, nie mamy tragedii, jeżeli poruszanie się, ojej, jeśli idzie o poruszanie się, tutaj już nam świeci oświetlenie uliczne, co prawda nie oświetlenie białe, ale to, to oświetlenie takie różowe. Nie jest ono może idealne, no ale, ale jest. Ale jest znowu do czasu, bo mamy okolice Hubertusa. Tutaj znowu brak światła. Co tutaj też jest ważną informacją, tutaj mamy przejście dla pieszych, więc tutaj jeszcze bardziej zwalniam. W tym momencie mam możliwość nawet doświetlić sobie drogę światłem drogowym i w zasadzie dopiero za przystankiem, skrzyżowanie chyba z Łukasińskiego, i dopiero tak naprawdę mam światło. Tutaj ten odcinek bez światła jest o tyle uciążliwy, że tutaj już mamy do czynienia, tymczasowo oczywiście, z drogą dwukierunkową. Pojazdy, które będą jechały z przeciwka, one nas tutaj będą, będą nas po prostu oślepiać. Więc możemy przez to oślepienie, no, zrobić komuś krzywdę, tak to powiem, na przejściu czy w rejonie przejścia dla pieszych. Dlatego w tamtej okolicy, tak jak wspomniałem, będąc tam, jadę wolniej, jadę z taką prędkością, aby nawet będąc oślepionym przez nadjeżdżający z przeciwka pojazd, i tak będę w stanie
Zareagować odpowiednio na sytuację drogową w tym momencie.
Dobra, a przede mną już yy, skrzyżowanie na alejach i dalej, yy, i dalej ostatni yy, odcinek yy, w zasadzie, gdzie prowadzone są prace na jezdni jednej bądź drugiej, a więc odcinek od ulicy Granicznej do Ronda Budowniczych Huty, Huty Katowice. Tutaj oczywiście zejście do, do jednego pasa. Oczywiście wyłączony skrajny lewy, bo tutaj mamy przejście. Szkoda, że niedoświetlone, szczególnie białym światłem. Fatalnie tutaj, jak widać wieczorem, widać. Tutaj od prawej strony kompletnie nic nie widać. Białe światło by się tutaj przydało. No i zobaczcie, rejon samego skrzyżowania z ulicą Graniczną. Tutaj w zasadzie nie ma oświetlenia, więc bardzo trzeba tutaj uważać, by się pomiędzy tymi słupkami gdzieś nie pogubić i aby pojechać w taki sposób, jak nas te słupki tutaj prowadzą, a więc byśmy przejechali na tą, patrząc od tego kierunku, lewą jezdnię Alei Piłsudskiego. Tutaj już myślę, jakiegoś większego problemu nie powinno być, bo tu już nas ładnie wyprowadziło. Mamy oświetlenie uliczne działające, więc tutaj już nam się jedzie całkiem, całkiem fajnie. Mam przejście przy dawnym McDonaldzie, również dość dobrze widoczne. Przepraszam, aczkolwiek przejście dobrze widoczne, ale również przydałoby się tutaj doświetlić je białym światłem. No i przejście tymczasowe, też widoczne, można powiedzieć, nie najgorzej. Natomiast nie najgorzej, bo świecą światła. Gdyby tak naprawdę wyłączyć tutaj oświetlenie uliczne gdzieś w okolicy przystanku, tragedia tak naprawdę, bo nadjeżdżające z przeciwka samochody naprawdę mogłyby zrobić sporą, sporą dziurę.
Jeszcze tutaj mamy rondo na skrzyżowaniu z Tysiąclecia. Wszystko fajnie oświetlone, przejście dla pieszych też. Upewniam się, że nic nie nadjeżdża. Tutaj też wszystko ładnie oświetlone na odcinku od Tysiąclecia do ronda Budowniczych. Natomiast przygotowując jakiekolwiek nagranie dotyczące Dąbrowskiej Rewolucji Drogowej, nie możemy zapominać o Alei Zagłębia Dąbrowskiego. Ja teraz właśnie jestem na Alei Zagłębia Dąbrowskiego, dojeżdżam do skrzyżowania z ulicą Wybickiego. Tutaj rewelacja, jeżeli chodzi o jazdę. Białe, białym światłem, oświetlenie uliczne, białym światłem, powiem wam, w takim świetle jeździ się po prostu rewelacyjnie. Prawa strona wolna, więc spokojnie sobie yy, wjeżdżam. No tutaj ciąg od ulicy Wybickiego oczywiście ma pierwszeństwo. O właśnie, no i wjeżdżam w odcinek, gdzie przydadzą mi się światła drogowe. Przejście dla pieszych, którego w zasadzie nocą bardzo źle widać, można powiedzieć, że go nie widać. Bez drogowych świateł, czy bym tutaj tak dobrze wszystko widział? No, tutaj już będąc na, w tym miejscu idą, idzie blask tak naprawdę od osiedla, więc coś tutaj yy, widać. Samo rondo pewnie również nieoświetlone. Tak więc trzeba powiedzieć, że no tutaj też się za fajnie nie jedzie. Osobiście naprawdę nie jestem zwolennikiem y, takich warunków, aby, aby na te, takie drogi były niedoświetlone. Pokręcimy się po rondzie. Tutaj oczywiście ciężko trafić, gdzie jest droga w kierunku przejazdu. Tu jest droga w kierunku przejazdu. Tu jest droga w kierunku przejazdu.
No, przy przejeździe już jest bardzo fajnie, tutaj droga oświetlona, więc ja tutaj myślę, że mogę swobodnie sobie zawrócić. Oczywiście już się upewniam, że nic nikąd nie jedzie. Od przejazdu nikt nie jechał. Dojeżdżam od strony przejazdu do ronda. Tutaj już nie ma takich problemów z tą widocznością. Natomiast trafić, że w tym miejscu jest droga, jest trudno. Objadę sobie rondko dookoła i pojadę w Aleję Zagłębia Dąbrowskiego. Trudno. Miejscami naprawdę trudno w tej Dąbrowskiej Rewolucji się, się poruszać. Zjeżdżam, czy trafię w odpowiednie miejsce? Tak jest. O, tutaj mamy, zobaczcie, przejście dla pieszych. Fajnie, rewelacyjnie doświetlone białym światłem. Bajka, rewelacja. Tutaj oczywiście światło nam w pewien sposób zapewniają, o, zapewnia odblask światła od strony osiedla. Tu musimy uważać, bo słupki nas prowadzą z lewego na prawy pas. Ja jadę wolniutko, jadę około dwudziestu kilometrów na godzinę, aby tak naprawdę to wszystko widzieć, aby móc odpowiednio reagować. Kolejne przejście. No i oczywiście pojadę teraz w lewo w ulicę Wybickiego. Czyli podsumowując, no przede wszystkim wieczorem, jadąc po zmroku, trzeba, trzeba uważać. Natomiast to nie jest tak, że przez Dąbrowę wieczorem w tej chwili nie da się przejechać. Da się, spokojnie da się przejechać. Trzeba po prostu uważać, zwracać uwagę na to, co się, co się robi, co się na drodze wokół nas dzieje, jechać sobie wolniej i wszystko tak naprawdę będzie, będzie ok. Aczkolwiek w niektórych miejscach mogłoby to wszystko troszkę lepiej wyglądać.